Welcome to the Mouseion of Alexandria.
Αυτήν εγγυόμην τέχνη, ου δυνάται εκρύψαντε πλέον. Πράγματα την αδύνατον έσαι. Φλάξον κόσμον και μυστή. Τάλας αυτός της τύχης και γίνει αυτού.
Κακίστεως, αμέλισσον.
Της χρημάσει πάση απολέσσων εν παίχνην πεσών. Τρία ημέρα μόνον τίνην πράξω.
So that its buildings and grounds would accommodate freedom debates and presentation.
Muzeum Aleksandryjskie. Muzeum zaprojektowano tak, aby jego budynki i tereny umożliwiały swobodne debaty i prezentacje.
Meeting spaces and theater surrounded the main courtyard.
Sale konferencyjne i teatry otaczały główny dziedziniec.
Expansive gardens were filled with exotic plants that aided in the study and supply of herbs and medicines.
Rozległe ogrody były wypełnione egzotycznymi roślinami, które pomagały w badaniu i dostarczaniu ziół i leków.
A zoo offered the study of animal behavior and physiology.
Ogród zoologiczny oferował badania nad zachowaniem i fizjologią zwierząt.
Also among the Mousseion's many.
Wśród wielu gwiazdorskich atrakcji
Πολυλίδετε, επικουρέσαντα τον καλό εγά περεθέσεσθε.
w muzeum znajdowało się także obserwatorium astronomiczne.
Ουδέποτε εις τη δυνασθέ Δημητρία, λειτουργών ημέων, ταχύστατε ενερίνα. Ημεραίων πολλών ουκ ημφενασθένε, ουδές δε τούτην δίνε, οροδούμεν τα χειρότε.
Herophilus was a physician who lived most of his life in Alexandria.
Herofilos był lekarzem, który większość życia spędził w Aleksandrii.
He was able to perform the dissection of human cadavers on a large scale due to the permissiveness of the city in such matters.
Mógł na szeroką skalę dokonywać sekcji zwłok ludzkich ze względu na żywą pobłażliwość miasta w takich sprawach.
Among many other discoveries, he learned that the brain was central to the human nervous system.
Wśród odkryć dowiedział się, że mózg odgrywa kluczową rolę w układzie nerwowym człowieka.
He also extensively mapped the blood system and measured the pulse with the aid of a water clock.
Dokonał także szczegółowej mapy układu krwionośnego i zmierzył puls za pomocą zegara wodnego. By zrozumieć anatomię człowieka, dokonał na więźniach 600 wiwisekcji.
It is reported that in his thirst to understand human anatomy, he performed 600 vivisections on live prisoners.
Προσεύχουν πάση, κρινέων γε χαριστέα ουδέ πλέον θεράπην ιδέα. Παρά του παυσάτα παντές κρινέα. Τάχα, κατά πάση εμπορέων αγγέλευμα τούτον. Ιερού γε αγορεύσει έξι μηνέων ουκ ηγασίδατε. Όπως γάι ουσέεσεν ξυνέαϊονεν και σπάδατεν διμπέ. Διατέο εμπορέων πάντων δι σχεδίωνε μεταφέρεθος ταχύσταστον.
In order to be free to pursue their research, scholars were fed and housed at the Museum at the government's expense.
Aby móc swobodnie kontynuować swoje badania, uczeni byli karmieni i zakwaterowani w muzeum na koszt rządu.
This freedom provided Alexandrian scholars a space for intellectual pursuits and a haven for spiritual peace.
Ta wolność zapewniała uczonym Aleksandrii przestrzeń spotkań dla zajęć intelektualnych i przystań duchowego spokoju. Chociaż z pierwotnego muzeum nie pozostało nic, żyje ono nadal jako dziedzictwo naszych nowoczesnych muzeów.
Though nothing remains of the original museum, it lives on as the legacy of our modern museums.
Welcome to the Serapeum of Alexandria.
Świątynia Serapisa. Serapis był bogiem rolnictwa.
In a city of numerous magnificent attractions, the Serapeum is considered to be the most beautiful temple of Alexandria.
W mieście wielu wspaniałych atrakcji Serapejon uznawany był za najpiękniejszą świątynię Aleksandrii. Położony na południowy zachód od miasta na niewielkim wzgórzu zwanym Akropolem, sanktuarium zostało wzniesione za panowania Ptolemeusza III na fundamentach istniejących od czasów panowania Ptolemeusza I Sotera.
Located southwest of the city on a small hill known as the Acropolis, the sanctuary was constructed during the reign of Ptolemy III upon foundations which had existed since the reign of Ptolemy I Soter.
Μάλλα χαίρε. Καλώς έχω.
Odwiedzający Serapejon wspinali się po 100 schodach, aby dotrzeć na dziedziniec.
Visitors climbed 100 steps to reach the courtyard.
Biblioteki umieszczono w portykach otaczających kwadratową budowlę, której dach i kolumny ozdobiono złotem i złoconym brązem.
Libraries were installed in the porticos surrounding its round building, with its roof and pillars gilded bronze. Pharaohs were generous to the temple, as were several Roman emperors after Egypt's conquest.
Faraonowie byli hojni wobec świątyni, podobnie jak kilku cesarzy rzymskich po podboju Egiptu. W wewnętrznej świątyni znajdował się posąg Serapisa poświęcony uzdrawianiu chorych.
An inner temple housed a statue of Serapis. Since the 26th dynasty, Greeks in Egypt had gradually integrated the Egyptian cult of the Apis bull to their own rituals.
Od 26. dynastii Grecy w Egipcie stopniowo włączali egipski kult byka Apis do swoich własnych rytuałów.
With the establishment of the Ptolemaic dynasty, the cult of Apis was further integrated into Greek religion.
Wraz z powstaniem dynastii Ptolemeuszy kult Apisa został dodatkowo zintegrowany z religią grecką.
During his rule, Ptolemy I chose to merge Egyptian and Hellenic gods into a syncretic divinity named Serapis.
Podczas jego rządów Ptolemeusz zdecydował się połączyć egipskich i helleńskich bogów w synkretyczne bóstwo zwane Serapisem.
This name was the result of the amalgamation of Osiris and Apis.
Imię to powstało z połączenia Ozyrysa i Apisa.
With this new deity, The Ptolemaic dynasty managed to accommodate similar belief for two different cultures, bringing about a new dynastic cult.
Dzięki tej nowej delcie dynastii Ptolemeuszy udało się dostosować podobne zestawy wierzeń dla dwóch różnych kultur, wprowadzając nowy kult dynastyczny.
Ευχαριστώ τον Θεό. Χάριν έχε, αγάθη ψυχή, χάριν έχε. Αχ, τούτης κορές μας,
Serapis was also associated to other deities, including Asclepius, a Greek god of healing.
Serapis był także kojarzony z innymi bóstwami, w tym z Asklepiosem, greckim bogiem uzdrawiania.
It is possible that, as with the Serapis Temple of Canopus, the sick would visit this sanctuary, sleeping there overnight in the hopes of being healed within its hallowed halls.
Jest możliwe, że podobnie jak w przypadku świątyni Serapisa w Kanopos, chorzy odwiedzali to sanktuarium, śpiąc tam na noc w nadziei, że zostaną uzdrowieni w jego świętych salach.